Cześć! Dziś przejrzymy gadżety z kategorii elektronika, które są najczęściej kupowane na AliExpress. Dodatkowo mam dla Was dziesięć sztuk słuchawek bezprzewodowych, które możecie zgarnąć. Słuchawki, które są do wygrania, będę opisywać jako pierwszy produkt w tym odcinku. Co musicie zrobić? Zasubskrybować mój kanał oraz kanał Reddit Polska, z którym organizuję ten konkurs. Kolejną rzeczą, którą musicie zrobić, to skomentować dowolny film u Adama, pisząc swoją historię na temat wybranego filmu oraz zostawić pod nim lajka. Jeśli nie chcesz pisać swojej historii, to napisz po prostu biorę udział w konkursie. Mam nadzieję, że spodoba Wam się kanał Adama. Link macie w opisie. Konkurs trwa od dzisiaj do końca lipca dwa tysiące dwudziestego roku. Pięcioro zwycięzców zostanie wybranych na podstawie swojej historii, a drugie pięć osób na podstawie losowania. To chyba warto taką historię napisać. Link do kanału Reddit Polska macie w opisie. Bezapelacyjnie rynek przenośnych urządzeń audio wygrywają te słuchawki Bluetooth. Sprzedane w ponad pięćdziesięciu tysiącach egzemplarzy, to właśnie je możecie zgarnąć, biorąc udział w konkursie. Idealne dla osób aktywnych i nie tylko. Zapewniają funkcjonalność, a co więcej pełną swobodę. W zestawie otrzymujemy również etui, które spełnia funkcję ładowania. Wystarczy po rozładowaniu umieścić je w etui i rozpocznie się proces ładowania. Kolejnym produktem jest mikrofon pojemnościowy U S B, skomponowany między innymi dla streamerów, youtuberów. Ja co prawda mam nieco inny, ale ten na pewno dobrze się sprawdzi. Będzie idealnym rozwiązaniem zarówno dla początkującego, jak i zaawansowanego użytkownika. Sprawdzi się w komputerze stacjonarnym, jak i przenośnym laptopie. Wystarczy wpiąć mikrofon do portu U S B i gotowe. Zegarek, który w liczbie sprzedaży bije na głowę konkurencyjny Xiaomi Band cztery i śmiem twierdzić, że taka różnica pewnie spowodowana jest ceną. Jednak mimo niskiej ceny zegarek oceniany jest bardzo dobrze. Zmierzy nam tętno, ciśnienie krwi, poda wiele różnych ważnych informacji. Warto taki inteligentny gadżet mieć. Lampa pierścieniowa, która przyda się nie tylko kobietom pracującym przy makijażu, ale również fotografom, którzy robią portrety, czy zwykłym amatorom, którzy potrzebują zrobić ładne zdjęcie produktu na akcję, czy dla osób marzących o idealnym selfie. T V Box to przystawka Smart T V do Twojego telewizora lub monitora, dzięki której zyskujesz dostęp do ulubionych programów telewizyjnych, gier, wiadomości czy podcastów. Urządzenie pracuje w oparciu o system operacyjny, który umożliwia między innymi korzystanie z YouTube'a, Netflixa, Ipli, T V P V O D i tysięcy innych usług z Polski i zagranicy. Dostęp do Google Play daje możliwość ściągnięcia tysięcy aplikacji i gier, które zamienią telewizor w domowe centrum rozrywki.
Chcesz mieć mobilny teatr lub kino? Dobrej jakości, przenośny projektor, który obsługuje odtwarzacze D V D, laptopy, dekodery, konsole do gier i takie inne urządzenia. Urządzenie jest na tyle uniwersalne i jednocześnie niewielkie, że z powodzeniem można go wykorzystać jako sprzęt przenośny. A taki organizer to proste i funkcjonalne rozwiązanie do porządkowania przewodów. Wystarczy przykleić go w miejscu, gdzie chcemy, aby pozostał przewód. Średnica otworu jest tak dobrana, aby pasował do wielu najczęściej spotykanych przewodów, takich jak U S B, zasilania czy, czy przewody słuchawkowe. Trzyosiowy stabilizator obrazu dla smartfonów. Pozwala użytkownikom w zaawansowany sposób kontrolować tryb zdjęć lub wideo, ustawiać ostrość, powiększenie, czułość, kolory i wiele innych parametrów. Gimbal ma możliwość doładowywania baterii podłączonego smartfona. W zestawie znajduje się komplet niezbędnych przejściówek w najpopularniejszych standardach. Dron z podwójną kamerą cztery K. Idealny do robienia selfie, robienia zdjęć lub nagrywania filmów. Tak jak lubisz. W trybie orbity dron będzie latał wokół urządzenia mobilnego. Możesz wziąć samowyzwalacz z wielu kątów. W trybie Waypoint możesz narysować trasę. Dron wówczas będzie latać zgodnie z Twoją trasą rysowania. Niewielkie rozmiary i znakomity design. Szukasz takiego? Link czeka w opisie. Stacja ładująca do dwóch padów konsoli PlayStation cztery z elegancką czarną obudową. W zestawie jest długi kabel zasilający U S B. Zamień swój telefon czy tablet w profesjonalną konsolę do gier. Dzięki gamepadowi staniesz się lepszym graczem. To idealny gadżet dla osób, które chcą osiągać lepsze wyniki w swoich ulubionych grach. Mini przenośne radio z U S B. Bardzo małe, ale bardzo głośne radio. Łatwe w użyciu. Teleskopowa antena i dobrej jakości komponenty, w które wyposażono radioodbiornik, gwarantują doskonały sygnał i niezawodność. Niezbędny użytkownikom tabletów, komputerów oraz wszędzie tam, gdzie potrzebujesz zwielokrotnić port U S B z włącznikiem każdego portu. Każdy port jest przełączany oddzielnie w celu efektywnego zarządzania energią. W ten sposób unikniesz przede wszystkim problemów z ładowaniem systemu i pobieraniem energii. Wodoodporna sportowa kamera, która jest jedną z najnowszych dostępnych modeli na rynku. Wyposażona w wysokowydajną baterię nagrywającą w jakości Ultra H D cztery K. Posiada bogaty zestaw akcesoriów i mocowań, bryzgoszczelny pilot Wi-Fi oraz trzy baterie, dzięki czemu będziesz mógł nagrywać nieprzerwanie blisko cztery godziny. Niska cena to pierwsza rzecz, która charakteryzuje ten świetnie prezentujący się telefon. Od strony technicznej nie ma na co narzekać. Ośmiordzeniowy, energooszczędny procesor, cztery giga ramu i sześćdziesiąt cztery giga pamięci wbudowanej. Pozwalają liczyć na płynną pracę, a czysty Android siedem zero z nielicznymi dodatkami od producenta wydaje się najrozsądniejszym wyborem dla budżetowca.
Ładowarka, która będzie dobrym rozwiązaniem w podróży, jak i w domu. Zapewnia bezpieczne ładowanie do czterech urządzeń naraz. Posiada funkcję szybkiego ładowania. Jeżeli Twoje urządzenie nie wspiera tej funkcji, ładowarka sama dostosuje bezpieczne napięcie i ustawi maksymalną szybkość ładowania. Głośnik mobilny. Wysokiej jakości dźwięk i głębia basu zaskoczy nawet wymagających klientów, którzy na pewno docenią też to, że głośnik jest wodoodporny. To doskonała pozycja dla każdego, kto chce mieć muzykę zawsze przy sobie. Grill, plaża, a nawet śnieg. Dzięki temu, że głośnik jest wodoodporny. Duża moc głośnika z powodzeniem wystarczy do puszczania muzyki na mniejszych imprezach. Kieszonkowy, inteligentny tłumacz mowy w czasie rzeczywistym przez Bluetooth, Wi-Fi lub połączenie sieciowe. Zagwarantuje pełną swobodę komunikacji podczas Twojej podróży zagranicznej. Rozpoznawalność mówionych kwestii i skuteczność tłumaczenia to aż dziewięćdziesiąt siedem procent. Mini odtwarzacz M P trzy z czytnikiem kart pamięci microSD to idealne rozwiązanie dla osób, dla których niewygodne jest używanie smartfonów, kiedy chcą słuchać muzyki podczas relaksu lub treningu. W zestawie otrzymujesz kartę pamięci o pojemności szesnastu gigabajtów wraz z adapterem. Bezprzewodowy, mini rodzinny system karaoke pozwala na połączenie się ze smartfonami, tabletami lub telewizorami smart. Umożliwia odtwarzanie muzyki dzięki wbudowanemu głośnikowi. Zestaw ten to idealny pomysł na przykład na spędzenie czasu z rodziną, jak i świetna zabawa na imprezie, gdzie można pośpiewać karaoke z przyjaciółmi. Kamera samochodowa Smart Wi-Fi nagrywa obraz w pełnej rozdzielczości. Rejestrator ten został zaprojektowany tak, aby jak najbardziej dolegał do szyby. Poprawia to jakość nagrania. Ilość zarysowań szyby z bliskiej odległości jest mniejsza w całym kadrze niż w urządzeniach mocno oddalonych od szyby czołowej. Uchwyt kamery nie zawiera przyssawki, a taśmę samoprzylepną trzy M, co umożliwia jej przyklejenie w dowolnym miejscu na szybie. Oczywiście nie mogło zabraknąć kabla magnetycznego do ładowania. Raczej już każdy z Was go widział i pewnie większość z Was go ma. Jednak to odcinek o liczbie sprzedanych egzemplarzy, a liczba sprzedaży tych kabli robi wrażenie. Morderca komarów jest śmiertelną pułapką dla tych stworzeń. Wykorzystana technologia pozwala osiągać najlepszą skuteczność. Pracuje niezwykle cicho, dlatego też nie przeszkadza podczas snu, ale zapewnia komfort, jakim jest zapewne brak owadów. Pozycja zdecydowanie dla pań. Lokówka ceramiczna do stylizacji włosów z wyświetlaczem L C D. Po włożeniu włosów są one automatycznie wciągane do komory lokówki. Urządzenie zapewnia łatwą i nieplączącą się stylizację w krótkim czasie.
Było dla pań, to teraz dla panów. Jedno urządzenie, które pozwoli Ci zadbać o Twoje włosy i brodę, bez zbędnych, przeszkadzających kabli zasilających. Urządzenie zasilane akumulatorami sprawdzi się zarówno przy codziennej stylizacji w domu, jak i na wyjeździe. Kieszonkowa drukarka. Bardzo szybkie, ciche i bezprzewodowe drukowanie jest ogromną zaletą tej drukarki. Dzięki niej wydrukujesz praktycznie wszystko, zarówno zdjęcia, jak i rysunki, a także listę zakupów czy naklejki z opisami. Odkurzacz automatyczny marki Xiaomi z funkcją odkurzania, mopowania i szorowania. Posiada czujniki kolizji, odległości oraz poziomu. Zaawansowany system gwarantuje, że rozładowane urządzenie samodzielnie powraca do stacji dokującej, rozpoczynając proces ładowania akumulatora, a następnie automatycznie powraca do przerwanego procesu sprzątania. Golarka do ubrań. Łatwo i szybko usuwa zmechacenia z każdego rodzaju ubrań. Bardzo prosta w obsłudze. Usunie zmechacenia z koca czy swetra, nadając im nowy wygląd. Bardzo łatwo daje się czyścić, a w zestawie znajduje się specjalnie do tego przeznaczona szczoteczka. Tablet graficzny o minimalistycznym wyglądzie i grubości zapewnia użytkownikom większy komfort pracy i zabawy. Starannie zaprojektowane, specjalne pióro cyfrowe pozwala rysować i pisać naturalnie i wygodnie, tak jak na prawdziwym papierze. I ostatni już produkt dzisiaj, taśmy L E D, również bijące na głowę liczbą sprzedaży. Mają naprawdę szerokie zastosowanie. Mogą być stosowane tak naprawdę gdziekolwiek sobie wymyślisz. Znam sytuację, gdzie nawet w łazience zostały zamontowane i robią klimat podczas kąpieli. Ze względu na jej małe wymiary, taśmę można montować nawet w trudno dostępnych miejscach. Taśma w zestawie posiada zasilacz do podłączenia do prądu oraz pilota, który ułatwia sterowanie. To już wszystko na dziś. Jeżeli filmik się podobał, no to chyba wiecie co robić. Do usłyszenia, cześć!